Hej, hej, siemanko, witam. Jak zwykle. Hej, hej, siemanko, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie już w moim drugim odcinku Minecrafta na modach. Ze mną oczywiście, ze mną jest dzisiaj, u mnie, koło mnie tutaj siedzi jeden pan, Edek, tak, Edek.
Edek.
Tak, Edek. No Edek, no tak. <laughs> Dobra. Gramy sobie w Minecrafta, już drugi odcinek, to jest tak daleko zabrnęliśmy z tym drugim odcinkiem. Co my teraz możemy porobić? Dokończymy nasz domek. Robimy pierwsze detale, trochę się laguje, bo dodałem jeden mod. Może się za chwilę ogarnie. To był mod Galacticraft, tak, będziemy latać w kosmos.
Jak się uda.
No, jak się uda. Będę normalnie będę mówił do Edka, Edek, mamy problem.
Ale ja mam pytanie do ciebie.
No.
Dlaczego ty grasz na Peacefulu?
To znaczy?
Na pokojowym.
A, no bo ja teraz tworzę dom, a tu dużo niedźwiedzi się widzisz, już tam Andrzej czyha się wąsy.
Ale to jest survival.
Easy. Ale ja... Masz wała.
Byłeś w Battle Towerze?
Jeszcze nie no. Ja chcę trochę pograć też.
No ale masz pokojowy.
Ale nie, tak jak będzie Battle Tower albo będzie Ruins, to będę szedł do Ruin. Będzie
Ale
Ale nie, nie mają
Ale
Biorę
no ja biorę.
Tak jak Pawiorek.
I ogólnie to drugi odcinek to będzie GTA
Ja chcę pierwszy raz pograłem w Minecrafta.
Nieprawda.
Prawda. Tak. Tak. Minecrafta. Pierwsze grałem.
Ale ja ci mówię, ty masz na TP, ale na TP,
Nie, ja Tak,
Bo ja tam to jest P, P, A, N, Y, Y, 0.
Teraz. Tak myślałem.
Nie, tak nie wolno. To jest wbrew prawom Putona.
A co ty wiesz?
Sam ustaliłeś te prawa i mi o nich opowiadałeś, muliłeś mi, a teraz sam je łamiesz.
<laughs> Ja żadnych praw nie miałem.
Nie wolno tak. No to Sonia mnie okłamała.
O no właśnie, Sonia. No niestety nie mam kamerki, może w następnym odcinku jak będę miał kamerkę.
W komputerze masz kamerkę.
Ale nie, mi chodzi, że kamerkę, że nie mam włączonej.
Aha. To włącz sobie teraz.
No i... Nie, tak podczas odcinka nie można.
No jak zrobisz cięcie? <laughs> Nie no, żartuję.
Nie, też nie można. No co mi się dzieje? Okej. Jesteśmy gotowi do misji. Andrzej.
Ja jestem Jan.
No właśnie. Wszyscy... Ja teraz nie wiem, ale do wszystkich w szkole mówię Andrzej.
No bo jesteś jeden wielki Andrzej.
No, do niektórych nawet jeszcze gorzej Andrzej.
Do mnie mówisz Andrzej.
No nie,
Do mnie mówisz Andrzej.
a ja do niektórych mówię Andrzej. To ich wkurzę.
Bo ty jesteś jeden wielki Andrzej. I twój brat zaraz przyjdzie.
Nie przyjdzie.
16 jest.
No, czyli 15 minut. No ja z nim tam pogadam. W ogóle.
Za 6 minut włączysz Warface'a, kiedy się skończy odcinek. Co nie?
No.
I potem idziemy do mnie.
A co będziemy u ciebie robić?
Może nawet nagramy odcinek.
Ty Bandicama nie masz.
Mam.
Oooo.
Ale nie zainstalowanego.
A to się nie dziwię.
No co miałem reset kompa.
No ja też.
A ja nie nagrywam od długiego czasu.
Ja też. Ja to...
Dłuższego niż ty.
No, bo my się pogodziliśmy kiedyś w ogóle i się dopiero poznaliśmy. Dobra, mam nadzieję, że
Tej, na początku roku się pogodziliśmy, a nie niedawno.
Ale bo ja właśnie chciałem powiedzieć, ale się przejęzyczyłem.
Idź, ukraść rzeczy z Battle Towera, potem je odłożyć i iść na mobach.
No o, właśnie, włączę sobie łatwy.
Idź do Battle Towera.
Ale muszę sobie zrobić mieczyk.
Ale nie, bo jak jest dzień, nie powinno być mobów.
Ale są te wilki, nie wilki, niedźwiedzie, nie niedźwiedzie. One są złe.
No co ty, miecz chcesz zrobić czy kilof?
Kilof. Miecz, kilof. Miecz. Ale jak na przykład będzie, jak pójdę...
Bez patyków miecz.
No właśnie. A jak na przykład pójdę do kopalni, to będą tak. I będą tam te moby.
Ale czemu nie grasz na normal?
No, nie lubię na normal, tak szczerze.
Ja gram na high.
Tak, gówno praca.
Ja zrobię na moim kanale serię z hardcore'a.
Dobra, ja sobie tu położę skrzynkę.
Będę grał na hardcore. Też na modach. Ciekawe, ile przeżyję odcinków.
Dobra. Gramy.
Za tobą jest Battle Tower.
Wow, jakbym nie wiedział. To się nazywa Dungeon.
Battle Tower.
Battle Tower to się nazywa mod.
No, pochodzi od nazwy tej wieży. Battle Tower.
To jest... A co to jest battle?
Walka.
Nieprawda, bo wojna.
No ale w tej...
Nie, zapomniałem, war to jest wojna, widzisz, jesteś pomylony.
Gdzie ty idziesz?
Do kopalni.
A czemu nie do Battle Towera?
No bo chcę mieć przynajmniej jakieś itemki z żelaza, żeby iść do Battle Towera.
Powie, ja idę do klocka.
No to idź do Jędrzeja.
Na jak klocka.
Cicho. Nie widzi, nie widzi, nie widzi. Co?
Coś takiego włączył.
Nic.
No co? Zuni?
Nie.
No co włączyłeś?
Nic.
No jak nic?
Nic nie włączyłem.
No
Będzie to na nagraniu, sobie później zobaczysz.
tak. Przyszło ci będzie chciał oglądać.
Zapewne nie. No żadnego żelaza nie ma!
Co z tego?
Złodzieje ukradli żelazo.
Gdzie?
A już 7. minuta odcinka. Żelaza nie ma, to miało być w kopalniach. Gdzie to moje żelazo? Gdzie moje żelazo? Chcę żelazo. Boże, i na którym już jestem poziomie? No już na 54 to już dużo żelaza powinienem znaleźć po drodze. Jeszcze mi tutaj zagradza to gówno. Jest pierwsze żelazo! Jest pierwsze żelazo, moi mili. To już chyba 5. odcinek to będzie w dungeonie. Mam nadzieję, że się tak stanie. Kurde, już trochę ciemno się robi. Tylko tyle tego żelaza. Bez jaj. Bez jaj, tylko tyle tego żelaza.
Dobra, moi mili, ja się z wami pożegnam już. Za chwilę będzie kolejny odcinek. To jest odcinek po odcinku. Dziękuję bardzo.